Jakiś czas temu na filmie pokazywałem, jak poławiam pyłek pszczeli. Oczywiście taki zebrany pyłek nie nadaje się od razu do spożycia, ponieważ trzeba go oczyścić. W tym pyłku mogą znaleźć się jakieś drobiny wosku, pazurki pszczele, czy jakaś mrówka może tam zabłądzić i dokończyć swojego żywota. Także taki pyłek trzeba oczyścić. Oczyszczam go wialnią. Taką tutaj zrobiłem sobie wialnię. Wykorzystałem do tego stary odkurzacz i silnym strumieniem powietrza oddzielam pyłek, który jest czysty, gruby, od drobnych frakcji pyłku, od zanieczyszczeń. I taki pyłek przemrożony, wysuszony nadaje się do tego, aby trafił do Was i moglibyście się nim delektować i poprawiać swoje zdrowie. Pokażę, jak działa ta wialnia. Wialnię zbudowałem ze sklejki, z cienkiej, trzywarstwowej sklejki. I oczywiście najważniejszą rzeczą w tej wialni jest silnik odkurzacza, który znajduje się tutaj w środku. Odkurzacz miał regulację ciągu, którą też tutaj wykorzystuję, także mogę sterować siłą strumienia powietrza, który tutaj wieje. Sama budowa wialni wygląda w ten sposób, że tak jak mówiłem, w tym miejscu jest silnik po odkurzaczu. Tutaj wsypuję pyłek, strumień powietrza wywiewa zanieczyszczenia i wpadają tutaj tym dolnym otworem do wiaderka, natomiast gruby pyłek wpada do tamtego naczynia. Wialnię zrobiłem w kilka godzin, także nie było dużo pracy. Oczywiście kilka razy przewiewam ten pyłek, żeby był już naprawdę czysty. Za jednym przebiegiem może się to nie udać, ale jestem zadowolony z wydajności, no i jestem zadowolony z siebie, że, że nie wydałem kilka tysięcy złotych na wialnię ze sklepu, ale zrobiłem coś sam. Pokażę, jak działa, z tym, że chodzi dosyć głośno. Silnik nie jest tak wyciszony jak w odkurzaczu, ale robi robotę.
Wydajność wialni jest dosyć spora, bo w ciągu godziny można przez nią przepuścić około stu litrów pyłku. Także daje radę. Oczywiście czynność tą powtarzam kilka razy. Nie chcę za bardzo ograbiać swoich pszczół i dzielę się z nimi tak pół na pół. Czyli połowę pyłku oczyszczonego zostawiam sobie, a połowę tego gorszego, czyli drobniejszego, oddam pszczołom na wiosnę, kiedy tego będą najbardziej potrzebować. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją wialnię. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia następnym razem.